Agent próbuje cię odciąć. Animalsi zaraz tu będą. Możesz przejść szybę windy na lewą stronę lobby. Wtedy cię nie zobaczą.
Wyłaź! Wcale cię nie pobiję! Obiecuję! Oho! Nie bój nic! A, czuję cię, kurwieńcu.
No chodź tu, szczurze jebany!
Załatwiaj ich po cichu.
Co do kurwy?
To główna hala. Rozejrzyj się za furgonetką.
Tak mówił, jakbym był łasicą.
Zapraszam Was na serwis informacyjny. Ważne słowa padły na zakończonej dzisiaj dwudziestej siódmej dorocznej konferencji Związku Wytwórców Szczepów. Jednym z najgorętszych tematów rozmów był palący problem coraz częstszych ataków cyberpsychopatów.
Tak, ale wszystko jest pod kontrolą.
Teraz uważaj.
Co się dzieje?
Nie, nie z Voodoo Boys.
Będziesz miał towarzystwo.
Nie wiem, ale ogarniam.
Przeskanuj ją od razu.
Aż tak źle?
Zresztą zaraz będzie po problemie.
Na pewno ma jakieś słabe punkty.
Moi ludzie już go szukają. Chodź! No chodź!
Placid! Co się dzieje?
Agent Netwatchu próbuje cię zhakować. Zajmę się tym, a ty rób swoje.
Długo go nie utrzymam. Animals to jego pro... Załatw ją. Pospiesz się. No. Skup się.
No zamknij mordę!
Teraz zajmij się Netrunnerem.
O, ona ma chyba dość.
Podepnij się do niego. Musimy mieć dostęp do ich danych, jasne? Musisz najpierw...
Placid?
Hej, hej, spokojnie.
I straciliśmy łączność.
Okej, widzę ją.
Sytuacja pod kontrolą.
Tak, podłączam się do niego.
Hej, Vi. Wszystko w porządku?
Daj mi chwilę.
Przed chwilą wyglądałeś tak samo.
No to już mi lepiej. Co się stało?
A jak myślisz, Voodoo Boys cię wyruchali? Zrobili z ciebie jebanego kamikadze. Załatwiłeś co chcieli, przestałeś być potrzebny.
A jeśli to Netwatch mnie wypłaszczył? Voodoo Boys mogą nawet nie wiedzieć, że przeżyłem.
Ta, w takim razie Placid się kurewsko ucieszy na twój widok. Okej, chodźmy do Patty's Hotel. Nie możemy teraz odpuścić. Mam nadzieję, że skurwiel lubi niespodzianki.
No, Placide déjà. O kurwa! Żyję! Chcesz rozmawiać z Placidem? O niego ci chodzi? Mogę cię zawieźć.
To jedziemy.
Wsiadaj.
Myślałem, że już po tobie.
Co się w ogóle odpierdoliło?
Straciliśmy z tobą łączność. Tego nie było w planie.
Widziałem, jak likwidowaliście tagi agentów. Więc nie mów, że nie wiesz, co się tam działo. Wiem, co widziałem.
Trafiłeś na pole bitwy i oberwałeś to wszystko. Musiałem wyciągnąć przede wszystkim moich ludzi. Walczyliśmy też o ciebie, ale Mosley okazał się lepszy niż sądziliśmy.
Jakich ludzi? Kogo?
Między innymi Brigitte. Netwatch trzymał ją tam wymrożoną w sieci. Więc cała ta akcja była w twoim własnym zasranym interesie, skoro masz do niej sprawę.
Ja pierdolę. Szkoda, że tego wszystkiego nie wiedziałem, kiedy mnie tam wysyłałeś.
Asie, musimy zejść na dół. To jeszcze nie koniec. Netwatch tu wróci.
Chyba nie chcesz zabrać go ze sobą do krypty. To zwykły ranion. Widziałaś jego skany.
Widziałam. Soti, konia. Fetut mun soti.
Odesłałaś Placida dla mojej satysfakcji?
Nie chciałam, żeby cię uszkodził. Nie możemy sobie na to pozwolić.
A, czyli wiesz o biochipie.
Musimy sprawdzić, w jakim jest stanie.
Ile się dowiedziałaś z moich skanów?
Na pewno więcej niż Placide.
Rozpoznałaś biochip, bo to ty szukałaś go wcześniej.
Zbadamy cię. Skoro przeżyłeś w G I M, to na pewno kosztem konstruktu.
Jakoś nie dogadujemy się z Placidem. Mam nadzieję, że przynajmniej ty nie będziesz mnie spławiać i wciskać jakiś bzdur. Dosyć takiego pierdolenia. A przy okazji, co to w ogóle znaczy ranion?
Wyjaśnię ci wszystko, ale najpierw muszę sprawdzić, czy biochip jest w dobrym stanie. Jeśli tak, damy ci za niego uczciwą cenę.
Biochip był uszkodzony już wcześniej. Właśnie dlatego tu jestem.
Nie działa?
Aż tak źle nie jest, ale na razie nie znalazłem nikogo, kto byłby w stanie bezpiecznie go usunąć. Skoro to wy zleciliście kradzież konstruktu, zakładam, że możecie mi pomóc.
Skąd to wszystko wiesz? I jak do nas trafiłeś?
Evelyn Parker. Coś ci to mówi?
Evelyn? Ta dziwka z domu lalek? Skoro to dzięki niej do nas trafiłeś, to jednak na coś się przydała.
Dobra, możecie mi pomóc, czy nie?
Możemy, oczywiście, ale nie tutaj. Teraz zejdziemy do krypty. Tam udostępnisz nam biochip. Jak już pobierzemy dane, to zobaczymy, co możemy dla ciebie zrobić.
Serio? Chyba dość już dla was zrobiłem.
Tak czy inaczej, musimy zbadać biochip, zanim spróbujemy go usunąć.
Bo co, może się nie udać i zostaniecie z niczym.
Przecież obiecałam, że ci pomożemy.
Czyli nie mam wyboru.
Chodźmy.